There's a girl who's living down your street. She got the new shoes hanging on her dancing feet.
W twardym resecie testowałem już telefon z Biedronki, nie tak dawno zestaw audio z Ikea, a teraz przyszła kolej na Tesco. Od szóstego listopada w całej Polsce w sklepach Tesco można kupić trzy produkty obrandowane nazwą Op n Dott. Ja przetestowałem tablet i telefon. I tablet, i telefon kosztują zaledwie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i nie sposób mieć tego z tyłu głowy, testując te urządzenia. Oba gadżety pracują na Androidzie w wersji KitKat i oba gadżety mają tę samą optykę, ale różnią się także między sobą nie tylko wielkością.
And the things you claim that I lack, you can't take it back, no. I'm
Tablet jest wykonany całkiem porządnie. Tył to aluminium pomalowane czarną farbą. Niestety jest ona podatna na zabrudzenia. Ekran wykonany w technologii I P S, rozdzielczość to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. W środku procesor Intel Atom. Procesor jest mało wydajny, nie radzi sobie z bardziej wymagającymi grami, a ekran jest mało czytelny, on w ogóle nie jest ostry. Biel ma tendencję do wpadania w lekką niebieską barwę. Chociażby Go Clever Insignia Pro, która kosztuje, e, około trzysta siedemdziesiąt złotych, ma przede wszystkim bardziej wydajny i lepszy procesor. Telefon wypada o wiele lepiej. Przede wszystkim ma czterordzeniowy procesor taktowany zegarem jeden przecinek trzy gigaherca. Rozdzielczość ekranu to dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści pikseli i przy przekątnej cztery i pół cala wypada naprawdę bardzo dobrze. Oba urządzenia, zarówno tablet, jak i telefon, mają jeden giga pamięci RAM i osiem gigabajtów na multimedia. Pamięć możemy rozszerzyć dzięki karcie micro S D. Oczywiście telefon ma dwa sloty na karty SIM. Pomimo tego, że w obu urządzeniach oba tylne aparaty mają taką samą matrycę, zdjęcia robione tabletem wychodzą wyjątkowo fatalnie. Są blade, nieostre, spust migawki działa bardzo wolno. Tutaj telefon wypada zdecydowanie lepiej. Ma też lepsze oprogramowanie. Możemy aparatem robić zdjęcia w trybie panoramy, mamy H D R, możemy zrobić ożywione zdjęcie. Spust migawki także nie jest nadzwyczaj szybki, ale jest lepiej, jest akceptowalnie.
Urządzenia Op n Dott dostały lekko zmodyfikowany launcher. Te zmiany głównie polegają na ikonkach. Na zablokowanym ekranie pojawiły nam się cztery dodatkowe skróty. Mamy przez nie dostęp do kalendarza, do zdjęć, do ustawień i do aparatu fotograficznego. Natomiast w przypadku tego tabletu pojawiły nam się dodatkowe przyciski programowe. Jest ich trochę więcej niż w standardowym Androidzie. Ci, którzy są przyzwyczajeni tylko do trzech przycisków, mogą z tym mieć problem.
I'm not one for the chatter blinds. You've broken hearts from time to time.
W zeszłym roku do sklepów Tesco na terenie Wielkiej Brytanii trafił do sprzedaży podobny tablet, tylko pod zmienioną nazwą. I sprzedał się w ilości pięciuset tysięcy egzemplarzy. Czy zatem warto pójść do polskich sklepów i go kupić? W moim przekonaniu niestety nie. Pomimo atrakcyjnej ceny procesor i wyświetlacz są naprawdę dość kiepskiej jakości. Konkurencja za podobne pieniądze oferuje zdecydowanie więcej. Natomiast co do telefonu, nie mam większych zastrzeżeń. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za te pieniądze możecie kupić naprawdę całkiem przyzwoity smartfon, który współpracuje z dwoma kartami SIM, ma dość wydajną baterię, a więc jeżeli miałbym coś wybrać, to wybieram ten telefon.